Szybka pogoda na wtorek. Moi drodzy, po bardzo przyjemnym poranku temperatury zaczną szybko wzrastać. W Polsce zachodniej w godzinach popołudniowych, w szczególności około godziny trzynastej, czternastej, piętnastej i szesnastej temperatury przekroczą trzydzieści stopni Celsjusza na zaznaczonym przeze mnie na biało obszarze, a więc w województwie lubuskim dzisiaj będą bardzo wysokie temperatury właśnie. W godzinach wieczornych spadki temperatury, jeszcze nie będzie nocy tropikalnej, temperatury będą spadały do jakichś szesnastu stopni Celsjusza w Polsce zachodniej, w Polsce wschodniej od dwunastu do czternastu stopni Celsjusza. Dziś bezchmurne niebo praktycznie w całym kraju, lokalnie będzie troszkę więcej zachmurzenia w Polsce północno-wschodniej. No i co bardzo ważne, wiatr. Na krańcach wschodnich jeszcze powieje dosyć mocno do trzydziestu bądź czterdziestu kilometrów na godzinę w godzinach przedpołudniowych, popołudniowych, ale na pozostałym obszarze od pięciu do dziesięciu kilometrów na godzinę. A całą szczegółową prognozę pogody i inne omówienia znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta na YouTubie. Zapraszam serdecznie.